Witajcie, zapewne zastanawialiście się, dlaczego woda w Bałtyku jest słona. Oglądając ten film na pewno się tego dowiecie. Historia opowiada o pewnym biedaku, który chodził po domach i żebrał o resztki jedzenia. Czego chcesz? Dobry, miałby pan coś do zjedzenia? Mogę dać i tobie suchy chleb, chleb z masłem i dam ci spokój. Dobra, masz i idź do diabła. Do diabła? Nie wiem po co, ale pójdę. Ty jesteś diabeł. Tak, a co? Wyglądasz całkiem jak ten koleś, co zbiera złom. Ja tylko przybrałem jego nikczemną postaci. Mów, o co chodzi. Jakiś dziadek powiedział, żebym do ciebie przyszedł. Pewnie przysłał cię po mój czarodziejski młynek. Dam ci go w zamian za tę kanapkę, którą masz w kieszeni. Dobra, biorę. Pamiętaj, jeśli spełni twoje życzenie, należy go wyłączyć, bo w przeciwnym razie będzie produkował daną rzecz bez końca. Żegnaj. Fajny młynek. A więc młynku, wyczaruj mi samochód. A, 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 dobra, już wystarczy. Idę wywalę ten piekielny wynalazek do morza. Co tam pan chowa? Czarodziejski młynek. Miałem go wyrzucić, chyba że pan go chce. A jak to działa? Wystarczy, że powie pan jakieś życzenie, a on je spełni. Proszę bardzo, jest. Dzięki za młynek. Wyczaruję sobie dużo soli. Nie będę musiał już wypływać w dalekie rejsy za ocean i ryzykować życie dla soli. Wyczaruj mi dużo soli. A, a, starczy, mój kuter zaraz zatonie. Szybko wyrzucę go do wody. I taka była historia o czarodziejskim młynku. Podobno młynek leży gdzieś na dnie Morza Bałtyckiego i nadal wytwarza sol. I tak się kończy legenda o Bałtyku.